Moja córka jest chora na nieuleczalną chorobę. sto tysięcy złotych byłoby idealne, żeby umilić jej ten czas. Czy mógłbyś dla niej zakręcić kołem?
Pewnie Nora Bora. Wow! Niestety.
Przełączę kamerę na ciebie. Poczekaj, gdzie to się tu? Tu, dobra, mam.
Masz? Że z korekcji wzroku ukradłeś?
Tak, że z korekcji wzroku. Oła!
Debilu! Baron się wystraszył!
<laughs> Co wy robicie, kurwa, tam? Ja w ogóle chuj chujowo cię słyszę, Dzinold, jakbyś, nie wiem, miał burzę.
Short.
Nic nie widzę. Okno lewo. Okno lewo kon.
Trzech na
Rozjebie zaraz, nie gram już tu, kurwa, w tą grę. Przysięgam. A.
Dobra gra.
Staj sprawdzić.
Mecz.
Lela. Ej. Nieważne, nieważne. Nieważne. Ja się patrzyłem na czat i po prostu kątem oka myślałem, że to jest mój chłop. Ode mnie z drużyny. Serio. Aha, wchodzą na A. Oh my fucking god! What are you fucking doing now?
O panu Izaku to tak mi ciężko trochę pomyśleć coś. Okej. Bo nie znam.
O tak, bo nie jestem Mikusia.
Przestań, nie chciałam tego mówić.
Nitro też nie jest w moim typie.
No dobra, ale to już musisz, wiesz.
No to dobra, no to Nitro fuck, no i Xajomery.
Co ona gada w ogóle, człowieku?
No co? Taki wybór No
Ty masz dwubiegunówę.
Tu jest Szymczak, ona po imieniu w ogóle tego Kamila.
Właśnie, Kamil?
No bo na TikToku gdzieś tam mi przeleciał.
No żeby ciebie nie przeleciał zaraz, jak tak będziesz dalej gadać.
No taki kochany się.
Dobra, ja, ja jadę teraz kurwa na ostro, stary. Ja mówię tak, kurwa.
Może taki kochany.
Dobra, dobra.
Dobra, dobra.
Rezi na enduro też go lubisz przecież.
Rezi na enduro. O, ja akurat możesz się wykazać.
O,
Kurwa, ja, no i to jest to. Murcik skill. Oczywiście bez żadnego zdania. Marcysia fuck, Wersow oczywiście Mary.
Friendly reminder, że osoby nyby nie muszą Andry... Kurwa, co ty pierdolisz? Jebane Julki. Friendly reminder, że osoby nyby... Co są nyby? Niebinarne chyba, tak? Nie muszą androgynous... What the fuck? Being no-binary is all shapes and size. Możesz lubić swoje cycki i być femme i w tym samym czasie być nyby i nie tylko osoby A F A B zombie.
Co jest kurwa fifty Cent?
Przepraszam, widział pan y, te pumy?
Co ma jaja z gumy? Ty, a wie, że masz pozdrowienia od dusi?
A widziałeś, że cię kurwa zaraz będzie kutas dusił, chamie jebany? Wypierdala.
Słuchaj, bo tutaj wywiad środowiskowy prowadzę w swoim bloku, że podobno krzyki słychać i pomocy i niebi. I że dwumetrowy mężczyzna mocno bije kobietę.
Ale na chuj ty dzwonisz takie głupoty pierdolisz, debilu.
Kurwo jebana, jeszcze raz powiedz, że skiny poszły na wpłatę do Mercedesa.
Ale ja nie umiem jeść śniadań i nigdy nie będę jadł śniadań, bo nie lubię jeść śniadań.
No dobrze, no to ale to już jest godzina trzynaście.
Słuchaj mnie, cycasta bestio. Uważaj se lepiej. No, chcę, ale zjem sobie później. Co? Co ty robisz w ogóle? Tak mnie nie zachęcisz do jedzenia śniadania.
Problemy, żeby rundę domykać, a tymczasem Elektronik mocno się tutaj spalił. Simple, oj, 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 zabolało mocno i jednego i drugiego zawodnika. Simple jeszcze w ten sposób oddaje życie.
Chyba nie spojrzał.
I teraz wszystko w rękach Bita. Bita, który był bohaterem Navi na Inferno, ale, Ale teraz na mapie Dniuk jeszcze niewidoczny, chociaż pamiętajmy, że grał po stronie Tero, to gra się ciężko.
No kto jak nie Bit? Kto jak nie Bit, prawda?
Bit z eliminacją.
Bit!
Wow!
Kto jak nie on? No właśnie!
Bomby, jest Karrigan, ten namierzony. Oj, teraz Broki z eliminacją, Karrigan odpowiada. Tu jeszcze twist agresywnie, ten jeden, drugi twist! Wow! Ale ta przewaga jest kolosalna, teraz tylko nie popełnić błędu. Jest wejście dwójki rywali, Simple z eliminacją. Bumicz jeszcze trafia, Broki zostaje sam, Broki jeden na jednego, Broki, koniec! dziewiętnaście szesnaście FaZe, jednak!
Co tu się stało?
Pomęczarnia!
Troszkę szybszego kola na przykład.
No to, to.
to by Majora wygrał. Nie pamiętam, ile dokładnie było, piętnaście, jedenaście chyba?
Uuu, też, też tego, też tego nie będę w stanie powiedzieć. Panie, toż to Pixel Walking.
I Rein jakże sprytnie teraz przedostał się w stronę Feniksa. On pokazywał się przecież przy przebudówce i teraz może zaskoczyć. Jeszcze Broki skanuje, co też sugeruje właśnie pozycję Reina. I tu za chwilę Rain może zrobić fenomenalną robotę. Zobaczmy, Rain, zaskoczenie! Rain! Wow! Simple pada! Pada ostatni bastion na bombsite, a Elektronik od drabinki, ale nic z tego! To będzie koniec! Karrigan, FaZe Clan, oni triumfują i Karrigan spełnia swoje wielkie, wielkie marzenie. Udało się! FaZe Clan po wielu latach no, fantastycznej oczywiście gry na scenie Counter-Strike'a w końcu dopina swego, w końcu się udaje. Myśl